Pełnoletność osiągnął turniej gliwicki. Myślał pan, zaczynając, że tak to się potoczy, że to będzie cykliczna impreza skupiająca najlepszych pięściarzy z całego świata?
Na pewno nie, bo zaczynało się o wiele skromniej niż dzisiaj to widzimy. Od najpierw samych zawodniczek polskich, potem z krajów ościennych, z Czech, ze Słowacji.
Seconds out, please, ring 1.
No, a teraz potrafimy mieć na takich zawodach zawodniczki z całego świata, z ponad 20 krajów.
Round 2, runda druga.
Także tego nie dało się przewidzieć, tym bardziej, że ten prestiż zarówno sportowy, jak i organizacyjny budowaliśmy właśnie do pełnoletności. Ale muszę przyznać, że gdzieś tak od 5 lat to już jest bardzo znany, prestiżowy turniej, znany na całym świecie.
Nieskromnie powiem, że to jest ciężka wasza praca Henryka Wilka, który tutaj naprawdę scala to wszystko na miejscu. To też pokazuje, że można zrobić coś fajnego, coś, co przyciąga ludzi z całego świata.
Tak, bo tak jak wszyscy wiemy, Heniu Wilk jest duszą, a zarówno klubu, jak i tego turnieju. To jest jego inicjatywa. W wykonaniu jest nas więcej, ale to jest człowiek nie do poskromienia. Wielu z nas mówi, że trudno za nim nadążyć wzrokiem.
Ale to dzięki temu i panu, i ludziom, którzy się tutaj, że tak powiem, zorganizowali, taki turniej miał rację powstać. Można też powiedzieć, że zawodnicy, jadąc tutaj, wiedzą, że tu będą ciężkie walki, że będzie wysoki poziom.
Tak. Ja powiem jeszcze, że ten turniej udał się również dzięki temu, że udało nam się przekonać zarówno samorząd miejski, jak i sponsorów tego turnieju, że warto nam pomóc. I takim wieloletnim darczyńcą, sponsorem jest samorząd miasta Gliwice, a te tablice, które widać wokoło, to są ci, którzy nas wspomagają w przeciągu tych właśnie 18 lat, w różnym stopniu i w różnych momentach, ale bez nich, proszę mi wierzyć, nie udałoby się tego zrobić.
Cieszę się, że w takim razie, że jest ich tylu, że można to organizować i życzę kolejnych 18 lat.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia.